Witaj, Lambert.
Dobrze cię widzieć, wilku.
Postanowiłeś polować w Novigradzie? Nigdy nie lubiłeś tego miasta.
Dalej go nie lubię, ale mam tu sprawę do załatwienia.
Co porabiałeś? Poszczęściło ci się na szlaku?
Owszem, obłowiłem się w Lan Exeter. Polowałem na giganta, który okazał się leśnym trolem oraz na bandytów.
Na bandytów?
Transakcja wiązana.
Ta twoja sprawa do załatwienia. To coś, w czym mógłbym ci pomóc?
Być może, ale pomówimy o tym później. Chodź odebrać nagrodę, śpieszy mi się trochę. Powiedzmy, że należy ci się połowa, niech stracę.
Chodźmy.
I co?
A jak myślisz, zrobiliśmy co do nas należało. Czas na zapłatę.
Poczekajcie, pójdę do nadzorcy i przyniosę nagrodę.
Sami sobie poradzimy. Lepiej nie opuszczaj posterunku.
Hmm.
Co racja, to racja. Wchodźcie.
Pozbyliśmy się potwora z doków i przyszliśmy po nagrodę.
Wiedźmini, odkąd to podróżujecie parami?
Na samotnego Wiedźmina czyhają rozliczne niebezpieczeństwa, na przykład bandyci.
Radzę spuścić z tonu.
Mów, gdzie znajdę Bertrama Taulera.
Kogo?
Zaufaj mi, Geralt, to ważne. Muszę się czegoś dowiedzieć.
Nie znam żadnego Taulera. Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuję.
Gdzie jest Bertram Tauler? Pytam po raz ostatni!
Straże! Do ciemnicy z nimi!
Więcej z nim kłopotu niż z Ekimą.
Tauler zniknął, przysięgam. Inni też, wiem tylko co z Wien.
Zatem co z Wien?
Teraz cięgiem piję w siedmiu kotach.
No widzisz.
To morderstwo było konieczne?
Tak! Zaraz zjawi się tu więcej strażników. Chodźmy stąd, spotkamy się w Siedmiu Kotach i tam ci wszystko opowiem.
W karczmie, w której przesiaduje Wien?
Tak, do zobaczenia.